Wiemy doskonale, jak bardzo ważną rzeczą jest stabilność i bezpieczeństwo oprogramowania, a przede wszystkim w sytuacjach, kiedy mamy piki sprzedażowe albo poniedziałki, z których zamówienia trafiają do nas z weekendu, tej ilości jest bardzo dużo, jak bardzo ważne jest płynność w generowaniu etykiet kurierskich, bo te są kluczowe do tego, żeby wszystkie zamówienia wyszły z magazynu. Chcemy, żebyście byli odporni na te zmiany, chcemy, żebyście byli odporni na problemy kurierów, chcemy, żebyście byli odporni na ewentualne przeciążenia jakichkolwiek systemów, dlatego wymyśliliśmy innowacyjną rzecz. Smart Matching, trzy D Matching oraz dodatkowo funkcja wspierająca etykiety zastępcze. Czym jest Smart Matching? Smart Matching to inteligentne rozwiązanie, które zapamiętuje Wasze decyzje podczas pakowania zamówień, do którego opakowania przypiszecie zamówienia. Następnie system zapisuje to w karcie produktu i dzięki temu możemy generować etykiety od razu, na przykład w momencie, kiedy zamówienie trafi do Sellasista. Automatycznie rozpozna, przypisze opakowanie, wygeneruje się list przewozowy. Jeżeli mamy zamówienia wieloelementowe, czyli takie bardziej skomplikowane, gdzie ich powtarzalność jest mniejsza, wymyśliliśmy trzy D Matching, czyli skrypt, który dopasowuje na podstawie wymiarów produktów i wymiarów opakowań, dopasowuje te zamówienia do konkretnych opakowań. I tu również możemy zaznaczyć w funkcjonalności Sellasista, że list przewozowy wygeneruje nam się wcześniej, na przykład po zebranym już zamówieniu. Dopełnieniem całości są etykiety zastępcze. List przewozowy nie będzie mógł zostać wygenerowany z różnych powodów, nawet z takiego powodu, że paczkomat jest pełny. Możemy jednym przyciskiem kliknąć i wygenerować etykietę zastępczą. Dzięki temu, nawet jeżeli przewoźnik będzie miał dwie godziny przestoju w generowaniu etykiety, bo będą jakiekolwiek problemy, dalej magazyn może pakować te paczki, naklejając etykietę zastępczą, a później w bardzo prosty sposób wystarczy zeskanować tą kod etykiety zastępczej i zostanie ponowione generowanie dokładnie tej etykiety, która została wybrana. Wiemy, że te zmiany pozwolą zapewnić Wam większe bezpieczeństwo pod kątem wysyłek, no i przede wszystkim myśląc o e, przyszłym sezonie świątecznym, przyszłym sezonie, gdzie tych wysyłek będzie bardzo, bardzo dużo, to pozwoli, że będziecie mieć większą pewność i stabilność systemu, ale też przede wszystkim zaoszczędzi masę czasu. Do realizacji tych pomysłów będą potrzebne rozmiary opakowań i rozmiary produktów. By można było szybciej przypisać wymiary tych produktów, uruchomimy i udostępnimy dla wszystkich naszych klientów, również tych, którzy nie mają W M S-a, opcję podglądu produktu za pomocą telefonu lub kolektora. Będziemy mogli bezpośrednio wprost na magazynie zeskanować kod produktu i wprowadzić wymagane parametry, czy na przykład wagę lub wymiary. I później cały program będzie mógł właśnie wyliczać i dopasowywać te opakowania.
I o tym będzie mój webinar, na który Was serdecznie zapraszam. Dokładnie pokażemy, jak działa Smart Matching, jak działa trzy D Matching oraz etykiety zastępcze. I przy okazji opowiemy o kilku naszych nowościach. Także do zobaczenia, do usłyszenia.